Cześć! Pokażę Wam dzisiaj świetną technikę plastyczną, jaką jest iris folding. Zrobimy sobie taką karteczkę. Zapraszam. Za chwilę zrobimy sobie taki kwadrat, przypominający w swojej budowie przysłonę fotograficzną. Tak też charakteryzowana jest ta technika plastyczna iris folding. Moim zdaniem świetna sprawa. Za chwilkę pokażę Wam, jak samemu narysować taki schemacik, według którego będziemy przyklejać paseczki, co będzie potrzebne i tak dalej. Do naszej pracy będziemy potrzebować klej, nożyczki, ołówek, spinacze, które nam będą przytrzymywały, żeby dwie kartki złożone razem nie ruszały się, linijka i kolorowe kartki. Mniejsze, większe, obojętnie będą nam potrzebne paseczki, będziemy sobie wycinać. Jak macie jakieś ścinki, mniej więcej tego rozmiaru, no raczej nie mniejsze, to możecie śmiało wykorzystać. Takich modeli różnych dla iris folding możecie w internecie znaleźć mnóstwo, ale też oczywiście samodzielnie narysować bądź po prostu sobie wydrukować. Narysujemy sobie teraz taki kwadrat, który samodzielnie bez problemu za chwilkę ze mną zrobicie. Przygotujcie sobie potrzebne rzeczy i zaczynamy. Najpierw rysuję kwadrat, później rysuję tak jakby cały czas te kwadraty się przekręcały, tak jakby cały czas robiły fikołki. Czyli pierwsza linia tutaj, druga tutaj, trzecia tu. Zaznaczam sobie za każdym razem cyferki. No i czwarta, jak już się domyślacie, tutaj połączymy sobie te dwie części. I teraz tak, od czubeczka rozszerzamy, od czubeczka rozszerzamy, od czubeczka rozszerzamy. No tutaj trochę się nie udało, ale możemy sobie tak o, przedłużyć. O, w ten sposób, żeby była zamknięta część. No i teraz robimy dokładnie to samo, tylko mm, troszeczkę dalej i niżej. Czyli tutaj sobie teraz ustawiam, tak jakbym chciała sobie narysować hop, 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 hop. Od tego też hop, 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 hop do środka. Tu tak samo będzie schodziło do środka, no i tutaj do środka. Czyli teraz tak trochę na oko rysujemy, ale żeby nam coś wyszło, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Narysujemy sobie tutaj hop, linię. No i to już będzie nasza jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tutaj rysowaliśmy wachlarzyka część, to teraz tutaj następną część wachlarzyka. No i żeby mieć jakiś punkt odniesienia, tutaj widzicie do, mm, wszystkie do wspólnego punktu sprowadzaliśmy, to tutaj tak samo, kolejna część tego wachlarzyka będzie sprowadzona do tego wspólnego punktu. No i tyle, ile tam sobie chcę, ja mniej więcej taki kawałek, mniej więcej taki kawałek, pięć i tutaj sześć. Następny z tego wachlarzyka, znowu z wspólnego punktu tutaj i jedziemy sobie tak hop, sześć, siedem i dalej ten wachlarzyk będziemy robić, czyli tu, tu się będzie wachlarzyk rozwijał. Znowu wspólny punkt będzie tutaj dla tej części wachlarzyka, siedem, osiem. No i widzicie, ten nasz kwadrat, on tak się za każdym razem, każdy następny jest przekręcony, przechylony. No i dalej lecimy. Naszym punktem odniesienia będzie kolejny, nie ten punkt, tylko już tutaj, no bo jak narysujemy, to nie możemy tam, bo tu już jest zamknięta część. I teraz znowu rysujemy dalej, mniej więcej tutaj, hop, osiem, dziewięć. Tu już zobaczcie, nam się taki wachlarzyk zrobił. Tutaj mamy dwie części wachlarzyka, dwie, no i tutaj dwie. No i teraz dalej. Może gdzieś tutaj dziewięć, dziesięć i następna część, to był punkt odniesienia tutaj, no to teraz tutaj. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No tak to jakoś tak, jak rozumiem, robię. dziesięć, jedenaście tutaj będzie. No i znowu ten wachlarzyk nam się tak przesuwa. jedenaście, dwanaście. Czyli widzicie, te nasze punkty, one robią taką, taki łuk. Punkt, punkt, punkt. Punkt, punkt, punkt. To się taki do środka taka, taka linia zaokrąglona, jakbyśmy połączyli sobie te punkty. By się utworzyła. dwanaście, to teraz trzynaście. Znowu następny punkt pierwszy, drugi, trzeci tutaj będzie. No i mniej więcej hop. trzynaście. Tutaj udaje mi się utrzymywać cały czas w środku ten kwadrat, no bo też od kwadratu zaczęłam. No to jest taka moim zdaniem najprostsza figura, żeby pokazać ten schemat rysowania właśnie tej przysłony, tak zwanej przysłony fotograficznej. trzynaście, czternaście, punkt, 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 punkt.
czternaście, piętnaście, no i tutaj dalej szesnaście. Nie przejmuję się, jak mi idealny kwadrat nie wychodzi, no bo on nie musi mi wyjść, to też tak sobie nie robimy stresu z tego tytułu. No i teraz tutaj patrzymy punkty, punkt, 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 punkt. Widzicie, też się taki fajny łuk zrobił, tu się łuk robi, no i tutaj się łuk zrobił. No to dokończmy sobie, żeby ten środeczek jeszcze zakryć. szesnaście. Teraz ten wachlarz robimy, czyli dalej tutaj sobie zrobimy hop. siedemnaście. Dalej ten wachlarz. osiemnaście. Ten wachlarz. dziewiętnaście. Nawet nam już ten kwadrat zniknął, ale to nie szkodzi. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Też fajnie to wygląda. dziewiętnaście to był ten wachlarz, to teraz ten wachlarzyk. Może w ten sposób. dwadzieścia. No i teraz będzie ten wachlarz, czyli zrobimy sobie może coś takiego. dwadzieścia, dwadzieścia jeden. No i ten wachlarzyk. Jeszcze tutaj niech pójdzie jedna ostatnia linia. Tu będzie dwadzieścia dwa i na końcu dwadzieścia trzy. O, dwadzieścia trzy pola. Coś ciekawego nam wyszło. Niekoniecznie w środku kwadrat, no ale skorzystamy sobie z tego modelu. Narysowaliśmy sobie model, który może nam posłużyć kilkukrotnie. Teraz musimy go sobie przerysować tutaj, ale nie cały, tylko ten kształt ym, główny. To, co w środku, za chwilkę sobie wykorzystamy. Przerysowujemy ten kwadrat. Jeśli mamy kalkę, to od kalki odrysowujemy, a jeśli nie, to kładziemy sobie kartkę na niego i przykładamy do szyby. Bardzo fajnie będzie wszystko widać, możemy odrysować sobie ten główny kształt. Mamy odrysowany. Chodzi nam o to, żeby to był, no dobrze by było identyczny, ale bardzo, bardzo podobny kształt, bo za chwilkę będziemy go sobie wycinać i podkładać tę drugą część pod spód. To wytnijmy tę część, którą, którą odrysowaliśmy.
Tutaj mm, te punkty, które widać jeszcze ołóweczkiem, to jest nasza tylna część, czyli bez problemu możemy, możemy tego nie ścierać. To będzie nasz widok końcowy. Przykładamy sobie teraz tak tutaj do kartki, żeby jeden na drugiego, jeden na drugi ten kwadrat sobie nachodziły. I teraz musimy wykorzystać nasze spinacze. Karteczki się nie ruszają. Mamy stabilnie. Teraz będziemy przyklejać sobie paseczki. Żeby uzyskać taki widok, będziemy według tej instrukcji z tyłu przyklejać różnej długości paseczki. Będziemy sobie teraz ciąć paseczki i składać je na pół, tak żeby ten grzbiecik, który się otworzy, układać do środka. Wtedy ta praca po odwróceniu będzie estetyczna. Wytnę sobie, najpierw mogę sobie zmierzyć, jak nie jestem pewna. Muszę wyciąć tak, żeby było dwukrotność tego najszerszego momentu, żeby była dwukrotność najszerszego momentu, czyli mniej więcej tyle. Jak chcę, mogę sobie tę karteczkę poprzecinać, a jeśli nie, to po prostu zaginam sobie taki paseczek. I teraz przy pomocy kleju będę przyklejać. Tutaj mniej więcej taka ta część, a nie, zaczynamy od jedynki, to tutaj. Mniej więcej taka ta część, więc całego nie potrzebuję. Może wykorzystam później jeszcze. I teraz smaruję z jednej strony, z drugiej strony. Obetnę sobie tutaj tę część. Mam taki paseczek, to teraz sobie tutaj przykleję. O, widzicie? Przyklejam w ten sposób. Tym się nie martwimy, to później sobie obetniemy. Jedynka zaklejona, teraz dwójka. Mieliśmy dać rameczkę czerwoną, więc dajmy czerwoną. Dwójka mniej więcej tyle. Teraz trójka. Tyle mi wystarczy, nie wystarczy, to biorę kolejny.
Czwórka. Lepiej wyciąć dłuższe, mm, grubsze te paseczki, dłuższe niż cieńsze, bo wtedy jest oczywiście z czego przycinać. Nie martwmy się, te, które odcinam, też sobie wykorzystamy, jak nie teraz, to w innym mm, obrazku. Teraz może zmienimy sobie kolor na ten fioletowy czy różowy. Czwórka, to teraz piątka. Jeśli chcemy, możemy cały obrazek jednokolorowy zrobić, to nie jest żaden problem, też ładnie wyjdzie. Szóstka. Ten nam powinien wystarczyć.
Ok, ostatni nie musi być zawinięty. Wyszła nam taka piramidka. Widzicie, sporo się uzbierało tych papierków. W pewnym miejscu nawet się pomyliłam, ale zawróciłam krok i bez problemu wszystko przykleiłam dalej. To teraz chwila prawdy, spróbujemy odpiąć spinacze. I uwaga, uwaga, co nam wyszło? Tę karteczkę zabieramy spod spodu, to będzie nasz model, który posłuży na jeszcze inne złożenia. I co nam wyszło, co nam wyszło? Tarara, proszę bardzo. Super, super wyszło. Tutaj sobie odcinamy kawałeczek i mamy coś takiego. Bardzo fajny, e, kwadracik i faktycznie przypomina przysłonę fotograficzną. Hmm? Co myślicie? Ekstra? Teraz całość sobie troszeczkę przytniemy tutaj, jak nam nie pasuje, tam gdzie jest za dużo. Ok. Teraz posmarujemy krawędzie klejem.
I całość przykleimy sobie na taką czystą karteczkę. Tak przygotowaną pracę możemy na przykład delikatnie ozdobić i podarować komuś jako prezent urodzinowy czy z okazji e, innej. Spróbujcie coś wymyślić, spróbujcie przede wszystkim e, tę technikę. Moim zdaniem jest świetna. Co myślicie? Powodzenia!